Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj taki nietypowy, ale może obszerny temat, jeśli chodzi o Steama, czy tam PS Store, czy ten i inne platformy. <clears throat> Chodzi tutaj o najwyższe ceny, jakie my mamy, płacimy za gry. To jest temat taki obszerny troszkę, bo no wiadomo, mamy tutaj porównanie co i jak. Widzicie, gra Hades, mamy najdroższą wersję, gdzie w euro jest 125,15, ale poczytamy sobie artykuł. To jest akurat na Łowcy Gier i zaraz jeszcze jeden po prostu artykuł będzie przez pewien dział w Polsce. Dobra, ceny gier na polskim Steamie należą do najwyższych na świecie. Co możemy z tym zrobić? Łowcy ostatnio szerokim echem odbiło się duża różnica w polskiej cenie Hades 2 względem reszty świata. Niestety to nie jest jednorazowy przypadek. Coraz więcej gier w naszym kraju sprzedawanych jest drożej niż u zachodnich sąsiadów. Dlaczego tak się dzieje i jak możemy temu zaradzić? No to mamy. Dlaczego polskie ceny na Steamie są takie wysokie? Aby zrozumieć, z czego wynika aktualna sytuacja z przelicznikiem walut na Steamie, musimy cofnąć się do 2022 roku, kiedy Valve zaktualizowało sugerowane ceny dla naszego rynku. Wtedy polskich graczy dotknęły podwyżki z rzędu nawet plus 28%. Za grę kosztującą 215 zł. Nagle musieliśmy płacić 275 zł. Zmiany zostały wprowadzone w momencie, kiedy złotówka była w bardzo złej kondycji. No, teraz złotówka troszkę wyżej jest, więc można to ten, ale czytamy dalej. Chociaż od października 2022 roku pozycja naszej waluty znacznie się umocniła, to Valve ani razu nie zaktualizowało swojego cennika. Według wytycznych Steama płacimy na przykład 138,99 zł za Hades 2, chociaż w obecnym kursie dolara gra kosztuje 120 zł. Przez co gra w polskim regionie kosztuje na ten moment 13% drożej niż w USA i 10% więcej niż w Niemczech. Czyli mamy, jak można powiedzieć, Steam nie zaktualizował po prostu naszych złotówek albo coś w tym rodzaju, ten, jaki mamy kurs złotówek i ten i jaką mamy gospodarczość, tak? Bo to tak powinno być. Ale czytamy dalej. Można takie różnice w cenach usprawiedliwić wysokimi podatkami w Polsce, ale należy też wziąć pod uwagę, że inne kraje członkowskie Unii Europejskiej płacą znacznie mniej od nas, jeśli główną walutą ich steamową regionu jest euro. Natomiast poza Unią poszczególne kraje mają ceny ustalone pod siłę nabywczą pieniężną. Niewspółmierne do naszych zarobków wyceny gier zdarzają się nagminne. Rzućmy okiem na polskie ceny kilkunastu produkcji dostępnych na Steamie i przy pomocy strony SteamDB, o właśnie, SteamDB sobie jeszcze wejdziemy. Ja sobie tutaj wezmę tutaj SteamDB. SteamDB. To jest coś takiego. Porównujemy je z tym, ile zapłacą gracze z Niemiec. I to jeszcze dzisiaj akurat pokażę wam, w jakich grach najczęściej. I ten. Na przykład ogólnie to ja nie będę tego wszystkiego czytał, bo Starfield na przykład 349 zł, w euro 301, Hades 2 125 euro, u nas, w złotówkach, nie? 125 zł, ale w przeliczeniu na euro drożej tylko w Szwajcarii. Grey Zone Warfare drożej tylko w Szwajcarii. Palworld drożej tylko w Szwajcarii. My jesteśmy na drugim miejscu. I Tomb Raider na przykład remaster drożej tylko w Szwajcarii. Total War Warhammer, Battlefield Classic, no to drożej niż my mamy. My jesteśmy drudzy po prostu, my jesteśmy drudzy. Tak jakby byliśmy drudzy najbogatszym krajem, nie? Okej. Tu zaraz wam to wyświetlę. Niektóre z różnic mogą nie prezentować się spektakularnie. Od kilka, może kilkanaście złotych więcej. Wielkość problemu najlepiej opisać liczbami, więc sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Jeśli spojrzymy na to szerzej. Gdyby jeden gracz chciał kupić na polskim Steamie każdą z powyższych 15 gier, zapłaciłby jeszcze o około 213 zł więcej, niż gdyby były one wycenione po obecnym kursie euro. Albo inny przykład. Załóżmy, że w Polsce sprzedało się 10 tysięcy kopii Hadesa 2, wtedy w samej różnicy względem ceny w euro wchodzi 139 900 zł. 13,99 razy 10 tysięcy. No. Tutaj mamy porównanie do gry. Nie wiem, co to za gra jest, ale jest porównanie. To jest do drugiej gry. To jest do Hadesa. To już wiem, że to jest do Hadesa. Mamy naprawdę dużo. Najczęściej, kiedy w Polsce płacimy więcej, drożej, od nas mają jedynie Szwajcarzy. Więc rzućmy okiem na pensje w obu krajach. Najniższa krajowa stawki wynosi u nas 4242 zł brutto. 27,20 zł za godzinę pracy. Tymczasem Szwajcarzy zarabiają co najmniej 4426 franków szwajcarskich, czy jakoś tak. Czyli około 19, no prawie 20 tysięcy. Czyli 122,25 zł za godzinę pracy. Tym samym, aby kupić Hadesa 2 w Polsce 138,99, trzeba przepracować około 6 godzin. W Szwajcarii niecałe 1,5 godziny. Za minimalną pensję w Polsce kupimy 30,5 kopii do drugiego Hadesa. Za minimalną płacę w Szwajcarii będziemy mogli nabyć zaś aż 132 egzemplarze. Oczywiście w tych wyliczeniach biorą pod uwagę wyłącznie kontekst naszej branży. Koszty życia w Szwajcarii są znacznie wyższe niż w Polsce, co nie zmienia faktu, że ceny gier w obu krajach są często na tym samym poziomie. No i właśnie, no i nas porównują do Szwajcarów, gdzie no Szwajcarzy więcej zarabiają, ale mają droższe życie, ale w Polsce my też mamy drogie życie, a gówno zarabiamy. O tak powiem brzydko, nie? Do tego stanu rzeczy doprowadził nieaktualne sugerowane ceny Steama, wyznaczone pod koniec 2022 roku. Ale wina nie leży tylko po stronie Valve. Wydawcy mogą dostosować ceny gier na własną rękę. Dlatego patrząc na produkcję od firm takich jak Sony, Activision, EA, zauważymy, że ich ceny w Polsce jest praktycznie taka sama jak w euro. Bardzo możliwe, że mniejsi twórcy za bardzo ufają rekomendowanych przez Valve przelicznikom i nie mają mocy przerobowych, żeby analizować sytuację z każdego rynku. Dostosowując się do siły nabywczej danej waluty, przez to za indyki płacimy nawet kilkanaście procent więcej niż za odrom. Dlatego trzeba zadać sobie pytanie.
I ogólnie to jest tak, jak możemy walczyć z zawyżonymi cenami gier w Polsce? Teraz już następne, ale wróćmy do tego. No tak, my płacimy więcej. Nie wiem, no to dla mnie to jest też troszkę głupota, bo wiadomo, to powinno być między rynkami, tak? Euro mają taniej, no u nas też powinno być taniej niż w euro, nie? Na przykład, no nawet taniej niż w dolara, nie? Bo tam jest gospodarka większa, mają gospodarkę większą i te inne rzeczy, a my u nas, no co? My polegamy na nich, nie? Którzy zakładają u nas firmę i my w nich pracujemy. Jak możemy walczyć jak możemy teraz walczyć, nie? To akurat piszą. Przede wszystkim trzeba mieć świadomość, gdzie naprawdę leży problem i nie dać sobie wmówić, że to tylko parę złotych różnicy. Jak wynika z powyższych obliczeń, te kilka złotych szybko zmieniają się w setki, a przy sprzedaży na większą skalę mówimy o różnicach na poziomie kilkuset tysięcy złotych. Nie ma nic złego w kwotach, na jakie producent wycenia swoją pracę. No tak, bo nie wiadomo jak producent, to jest tak samo jak w firmach mamy, my produkujemy, my sprzedajemy. Firma sobie ustala taką cenę i oni taką cenę inni muszą zapłacić, nie? No to jest no, takie same zasadzie, nie? Bo wiadomo, trzeba pracownikom jeszcze zapłacić tym rzeczom, nie? Rozpalający dyskusja Hadesa 2 mógł równie dobrze kosztować 500 zł. Jeśli tak by byłaby wola wydawcy. Nie chodzi tutaj o kwestię samej wyceny, a bardzo dużych różnic regionalnych, przez które mniej zamożne kraje płacą więcej. Z własnej woli mało kto postanowił ceny obniżać, bo i dlaczego miałby zrezygnować z większego przychodu. Więc trzeba dać znać twórcom, że obecny przelicznik polskich cen na Steamie jest nieadekwatny do <laughs> zarobków w naszym kraju. Co możemy zrobić, żeby ceny gier na Steamie były niższe? Skontaktować się bezpośrednio z twórcami. Wystarczy jeden post w dyskusjach na Steamie, aby polska scena Felvidek została na stałe obniżona z 49, no z 50 zł na 44 zł. Za tę akcję możecie podziękować Simplexowi i samemu twórcy w odpowiednim wątku na platformie Valve. Podobna sytuację mogliśmy obserwować przy okazji do Door Kicker 2, gdzie jedno Zwrócenie uwagi na polskim scenie sprawiło, że została obniżona ze 114, no 115 zł na 103 zł. W taki sam sposób Polacy gracze podeszli do tematu Hadesa 2. W chwili pisania tego tekstu dyskusja na ten sięga się na ponad 160 komentarzy, ale ceny gry nadal nie została zmieniona. Właśnie została zmieniona na chyba 120. To możemy sobie zaraz sprawdzić. Hades. Nie tu. Hades 2. Została zmieniona na 117 zł, a kosztowała 140. Tak mamy tutaj. 117 zł, nie? Ale to może nie, polski złoty. Sprawdźmy tak. To jest najtańsze. No i mamy taniej, nie? Niż w dolarach, niż w euro, nie? To akurat już jest bardzo fajnie, ale patrzcie na jedną rzecz, która będzie teraz wychodzić. F1 24. F1 24. Coś wam pokażę. 319 zł 90 groszy. F1. W Polsce. Tyle będzie kosztować. Jedyna Szwajcaria, która kosztuje, gdzie będzie kosztować 326 no, złoty, nie? Ale zobaczcie w euro. 298,86 zł. I zobaczmy sobie w dolarach 276,27. Najtaniej mają Chiny. 162,61. No to haro. To jest... Tu są kraje bardziej rozwinięte niż my. Izraelu 276,58. No halo. No to jest... No mówię, no to jest akurat... Myśmy tego nie spodziewali się, dopiero teraz, w tym roku zaczyna to być nagłaśniane i po prostu ten, nie? Zobaczcie, że to jest w euro to jest o 7% taniej mają. Na przykład, gdzie to jestem? Bo my też patrzymy euro i dolary najbardziej, nie? Bo to dolary też, to najbardziej w dolarach, nie? To jest o prawie 14% mają w Stanach taniej niż w Polsce, gdzie kraj jest bardziej rozwinięty. Jeszcze jakąś grę byśmy mogli sprawdzić. To co teraz będzie wychodzić na przykład, nie? Hell.
Blade. Dwójeczka, Senua. U nas kosztuje... Zobaczmy tutaj. Meksyku jest najdrożej. No tu mamy 219 zł, tak? Za Senuę. No to akurat jest ok, ale w euro mamy 213 zł. W dolarach 197. To jest o 10% taniej niż w Polsce. Euro to jest prawie 3% taniej. Najtaniej jest w Azji. To też dolary. 53 zł. No to jest... My jak na razie mamy najdrożej, nie? Z tego wszystkiego. FIFA. FIFA 24. Tu jest. 319 zł. Najdrożej mają w Kolumbii, Kostaryki i Szwajcarii. Ale w euro 298 zł. W dolarach 276. Czyli jest, przepraszam, jest taniej. Ale to, że to już jest ten łowcy gier, ale UOKiK się o to teraz wziął za siebie. I teraz wam przeczytam to akurat. Nie wiem, czy wszyscy będziecie to rozumieć, czy nie, bo ja tego też <laughs> nie za bardzo, ale rozumiemy. Dobra. To jest post 13, czyli z wczoraj. Rynek gier wideo, postępowanie wyjaśniające. Czy na rynku sprzedaży gier wideo mogło dojść do stosowania praktyki ograniczającej konkurencję, na których mogą tracić twórcy gier, dostawcy platform i gracze? Prezes UOKiK wszczął w tej sprawie postępowanie wyjaśniające. Ponadto pracownicy urzędu skontrolowali siedzibę kilku spółek. Prezes UOKiK-u wszczął postępowanie wyjaśniające w związku z podejrzeniem możliwości stosowania antykonkurencyjnych praktyk przez dostawców platform dystrybucji cyfrowej gier wideo. Postępowanie dotyczy w szczególności działań dostawców takich platform jak PlayStation Store i Steam. I tutaj będzie chyba wyjaśniony, będzie mówił ten, czyli rynek cyfrowy dystrybucji gier wspiera sprzedaż tradycyjną. Gracze coraz rzadziej kupują gry w pudełkach, lecz zaopatrują się w cyfrowe kopie na platformach sprzedaży online. Jednocześnie widzimy, że na tym rynku może dochodzić do praktyk ograniczających konkurencję ze strony największych graczy. Dlatego wszcząłem postępowanie wyjaśniające, zleciłem kontrolę u trzech przedsiębiorców. Obecnie analizujemy zbierane materiały dowodowe, mówi prezes UOKiK.
Czytamy dalej. Kontrola UOKiK odbyła się w siedzibie jednej ze spółek z grupy Sony, a także dwóch twórców i wydawców gier wideo w Polsce. Zebrane materiały dowody wskaże, czy mogło dojść do stosowania praktyk ograniczających konkurencję, niedozwolonych porozumień lub nadużywania pozycji dominującej przez dostawców platform dystrybucji cyfrowych gier wideo. Ich skutkiem może być wykluczenie konkurencyjnych platform, zaawansowana eksploatacja twórców i wydawców gier, a także wyższe ceny dla graczy. Chodzi o stosowanie ograniczenia w sprzedaży gier i zawartości dodatkowych na konkurencyjnych platformach lub w sklepach internetowych. Ingerencja w ceny i politykę rabatową twórców i wydawców gier, czy ograniczenie dostępu do rynku konkurencyjnych platform oraz innym dostawcom usług cyfrowych. Postępowanie wyjaśniające prowadzone jest w sprawie, a nie przeciwko konkretnym przedsiębiorcom. No właśnie, to jest tylko sprawie. Dlaczego u nas w Polsce gry są bardzo drogie, a zwłaszcza teraz? Jeśli zebrany materiał potwierdzi podejrzenie, wówczas prezes urzędu rozpocznie postępowanie antymonopolowe i postawi zarzuty konkretnym przedmiotom. Następnie może nałożyć karę pieniężną w wysokości do 10% obrotu przedsiębiorcy, menadżerom odpowiedzialnym za udział i porozumieniu ograniczającym konkurencję grozi z kolei kara pieniężna w wysokości do 2 milionów. Dotkliwych sankcji może uniknąć dzięki programowi Łagodzenie Kar. Daje ono przedsiębiorcy <laughs> uczestniczącemu w nielegalnym porozumieniu oraz menadżerem odpowiedzialnym za umowę szansę obniżenia, a niekiedy unikająca sankcja pieniężnej. Można z niego skorzystać pod warunkiem współpracy z charakterem świadkiem koronnego, z prezesem UOKiK oraz dostarczeniem dowodów lub informacji dotyczącej istnienia niedozwolonego porozumienia, zainteresowanie programem, bla, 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 bla i możemy tutaj <clears throat> przypominamy również, że program tam można jako, jak chcesz poinformować, jako po prostu anonimowo, nie? Ale u nas w Polsce to akurat nie ma anonimowo. Ale patrzcie. Wiedźmin.
The Witcher 3. No. W Polsce kosztowało 99. No stówka. To i tak jest drożej niż... Bo w euro... O, właśnie. U nas to jest najtaniej, nie? U nas było najtaniej. Jeśli chodzi o ten, nie? U nas 99 zł, a na przykład w euro 128 zł, no to drożej kosztowało. No to przeliczenie jest na ten, a w dolarach 157 zł. I prawidłowo tak gry powinny kosztować. Ja nie mówię, że tak powinno kosztować, no 9 stówka, tak, no ale na przykład F1 na przykład powinno kosztować mniej niż dolar i euro, no na przykład 250 zł, nie? Czy 240 zł, no to akurat by było fajnie, nie? No i mam takie pytanie, co wy o tym sądzicie, co o tym myślicie? Może w komentarzu, może wtedy jeszcze nagramy jeszcze jeden filmik i będzie wtedy gitarunia. To jest tylko takie informacja, którą ja podaję <clears throat> będę podawał na bieżąco po prostu, nie? Więc ja dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego.